Nowy porządek w Syrii. Koniec Asada i rosyjsko-irańska porażka. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Apadys. Dzisiaj będziemy omawiać dosyć skomplikowane i całkiem nowe zagadnienie, jakim jest wojna domowa w Syrii. Dużo się tam ostatnio zadziało, co jest związane z ofensywą rebelii na reżim Asada, ale zaraz sobie to wszystko omówimy. Jest to bardzo skomplikowany i złożony temat, ponieważ węzeł gordyjski, jakim jest wojna domowa w Syrii, trwa już od ponad dziesięciu lat, przez co z czasem różne frakcje rosły w siłę, konflikt się nasilał lub malał, przez co jest to skomplikowane zagadnienie, zwłaszcza w kontekście ostatnich wydarzeń. To zamierzam dzisiaj je dla Was wyjaśnić. Bez zbędnego przedłużania zapraszam. jeden. Historia konfliktu. Konflikt w Syrii zaczął się w dwa tysiące jedenastym roku, gdzie w Syrii rządzonej od dwutysięcznego roku przez Bashara al-Assada wybuchły masowe protesty ludności cywilnej, inspirowane arabską wiosną ludów w Tunezji. Ludzie domagali się poprawy warunków życia od rządu, większą wolność słowa, walkę z korupcją, czyli ogółem ludzie chcieli większą wolność oraz mieć lepsze życie i większe perspektywy w Syrii Asada. Jednak rząd nie wysłuchał protestujących i rozpoczął masowe siłowe tłumienia buntów w całym kraju, gdzie ginęły setki ludzi. Konflikt z czasem zaczął ewoluować w wojnę domową, gdy część oficerów armii zaczęła dezerterować i zakładane były zbrojne grupy wojskowe, które zaczęły walczyć z siłami rządowymi. W grę od razu włączyły się światowe mocarstwa jak U S A, Francja, Turcja lub inne państwa Zatoki Perskiej, które wspierały wybrane przez siebie strony. Do gry włączyła się również Rosja, Iran i wspierane przez niego bojówki, między innymi Hezbollah czy Chiny. W grę włączył się również ISIS, które w chaosie zaczęło zajmować terytoria i brutalnie zaprowadzały swój kalifat, mordując cywili i ludzi, którzy się im sprzeciwiali. Sprawiło to międzynarodową koalicję, która wybuchła przeciwko ISIS pod przywództwem Stanów Zjednoczonych, która zakończyła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku rozbiciem ISIS, choć nie totalnym pokonaniem, ale o tym kiedy indziej. Konflikt pomiędzy frakcjami trwał latami, gdzie łącznie mogło zginąć pół miliona ludzi, a miliony wyemigrowały do innych krajów, uciekając przed wojną i śmiercią. dwa. Wyjaśnienie obecnych stron konfliktu. Z czasem trwania wojny w siłę wzrosło parę głównych frakcji, które brały udział w konflikcie. Te frakcje to Syryjski Rząd Zbawienia, H T S, rebelianci na północy, którzy zajmowali miasto, zajęli miasto Idlib. Ewoluowali oni z Al-Kaidy, choć są lekko wspierani przez Turcję, to jednak podejmują oni sami decyzje o sobie, czyli mają po prostu większą autonomię. Reżim Al-Assada. Syria dowodzona przez Bashara al-Assada jest on wspierany przez Rosję i Iran, które mają tam swoje bazy oraz żołnierzy. Demokratyczne Siły Syrii, S D F. Kurdowie walczący o niepodległość z Asadem, Turcją i innymi ugrupowaniami. Są regularnie wspierani przez Stany Zjednoczone. N S A. Sojusz ugrupowań rebeliantów wspierany przez Turcję na północy kraju. Jest to w skrócie ogromna marionetka Ankary, całkowicie przez nią dowodzona i zależna.
F S A Wolna Armia Syrii. Główna część syryjskiej opozycji powstała z dezertujących oficerów z armii Asada. Początkowo miała duże znaczenie, jednak z czasem porozpadała się na mniejsze frakcje. Są oni wspierani przez U S A. trzy. Ofensywa rebelii i upadek Asada. dwudziestego siódmego listopada rebelianci H T S u rozpoczęli operację pod kierunkiem odstraszania agresji. Była to zakrojona na szeroką skalę ofensywa przeciwko siłom rządowym. Pierwszym kierunkiem ofensywy było Aleppo. Rebelianci zdobyli miasto bez walki. Następnie H T S parł dalej na południe na miasto Hama. Jednocześnie ofensywę rozpoczęli Kurdowie S D F, wspierani lotniczo przez U S A, między innymi przez samoloty A dziesięć Warthog, które były zaobserwowane w powietrzu, oraz N S A, rozpoczynając operację Świt Wolności, uderzając na południe kraju. piątego grudnia H T S zajęło Hamę, również bez walki, i parło dalej na południe na miasto Homs. W międzyczasie chcę podkreślić, że nie zaobserwowano żadnych sił prorządowych. H T S zajmował także masę sprzętu wojskowego od uciekających sił Asada i Rosji, w których skończyło się po prostu paliwo. szóstego grudnia ofensywę rozpoczęło również F S A, którzy rozpoczęli marsz na Damaszek od południa oraz wschodu. Równocześnie parł H T S. Będę ich określać jako rebelię. W nocy ósmego grudnia oficjalnie upadł Damaszek. Siły rebelii zajęły miasto praktycznie bez walki. Zaczęto niszczyć i palić instytucje rządowe, przejmowano sprzęt, wypuszczano więźniów politycznych z więzień. Na ulicach zapanowała radość ludzi, którzy cieszyli się z wyzwolenia od reżimu Al-Asada. Sam Asad uciekł zaś do Moskwy razem ze swoją rodziną, gdzie dostał azyl. Blitzkrieg rebeliantów zakończył się wielkim sukcesem. Doprowadziło to do obalenia urzędującej do tej pory w Damaszku rodziny Asadów i zapanowania nowej ery w syryjskiej wojnie domowej. Chcę zwrócić waszą uwagę na to, że armia Asada nie stawiała kompletnie żadnego oporu podczas całej ofensywy rebelii. Tylko się wycofywali, kompletnie wycofywali, nie, nie mając kompletnie żadnych styczności z armią rebeliantów. Nie było praktycznie żadnych strzałów, nie było praktycznie żadnej walki, nie było niczego. Było po prostu jedna wielka ucieczka sił, jeden wielki rozpad armii, która po prostu uciekła z swojej pozycji. Nagram niedługo tu film, dlaczego tak się stało oraz jak dokładnie przebiegała ofensywa. cztery. Wpływ na region oraz ogromna porażka Rosji i Iranu w grze mocarstw. Upadek al-Bashara wspieranego przez Rosję pokazał, jak bardzo wojna na Ukrainie wykończyła reżim Putina. Rosjanie pomimo stacjonowania kontyngentu wojskowego w Syrii byli kompletnie bezsilni w odparciu ofensywy rebelii. Nawet lotniczo ich bardzo ograniczone ataki nie przyniosły żadnego skutku, a rosyjska armia wycofała się tak samo jak wojska Asada. Jednak dlaczego Moskwa była tak bezsilna?
Ponieważ większa część kontyngentu wojskowego, który stacjonował w Syrii, została wysłana na wojnę z Ukrainą. Podobnie z lotnictwem, również dużą rolę odegrał w tym Hezbollah wspierany przez Iran. W wyniku wojny Hezbollahu z Izraelem w Libanie wojska Hezbollahu, które walczyły u boku Asada i zabezpieczały granice, zostały wysłane do obrony przed Izraelem, zostawiając Syrię praktycznie bez nikogo. Ale wracając do Rosji. Upadek Asada poważnie osłabił projekcję siły Moskwy na świecie, kolosa na glinianych nogach. Rosjanie w Syrii stracą swoje bazy, bazę morską w Tartus i lotniczą w Hmeimim, co praktycznie zniweluje ich obecność na Bliskim Wschodzie. Dodatkowo ta porażka podważa wizerunek Rosji jako sojusznika zdolnego do obrony swoich interesów. Podobny scenariusz zaobserwowaliśmy w Armenii, a teraz obserwujemy go w Syrii. Więc w skrócie, upadek Asada to kolejny dowód na podważenie pozycji Moskwy jako światowego mocarstwa zdolnego bronić swoich sojuszników i interesów. Jednak kto zbierze największe zyski z całego tego zamieszania? U S A? Chiny? Izrael? Otóż największym zwycięzcą tej wojny jest Turcja. H T S i S N A wspierane przez Turcję są obecnie najsilniejszym graczem w Syrii, co daje im duże wpływy w tej wojnie po wyeliminowaniu Iranu i Rosji. Zostali co prawda Kurdowie i F S A, jednak są oni słabsi niż H T S. Nie wiem, jak będzie wyglądać przyszłość Syrii. Jak nagram drugi film, prawdopodobnie gdzieś koło świąt, gdzie zaktualizuję sytuację, to nakreślę bardziej przyszłość regionu, bo obecnie mogę powiedzieć tylko, że pomimo przetasowania kart i ogromnych zmian w układzie sił, wojna dalej trwa i trwać będzie. Możliwe, że nawet bardziej intensywnie niż wcześniej. Tak więc nie znam po prostu przyszłości, nie wiem, co będzie za jakiś miesiąc, dwa, nie wiem, czy może uda się rząd zjednoczyć, może się pogodzą, może zacznie się jeszcze większa nawalanka, może Rosjanie nawet zostawią swoje bazy, może Kurdowie się pogodzą, nie wiadomo. Nie mam kompletnie pojęcia. Dlatego jak nagram film gdzieś pewnie koło świąt, jak wygląda obecna sytuacja w Syrii, albo gdzieś po świętach, to wtedy wszystkiego się dowiecie. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie będę żebrał o łapki w górę i subskrypcję, także żegnam was, do zobaczenia w następnym odcinku, elo.